Co mam? Ja mam odpakowane. One są takie fajne z motylkami, tylko są odrobinkę na mnie za duże, ale już sobie je skracam. Skrócone. I mamy ten naszyjnik. On mi się bardzo podoba, tylko że chyba go nie założę. Okej, chyba tak jakoś to uda mi się. Okej, mam. Jeszcze mam tu jedno. Mam 3 bransoletki i jeden naszyjnik. Tak samo moja koleżanka, tylko ona ma spinki do tego. A ja nie mam. Ale gitnes. Ja mogę ci inaczej podać. Ja dam ci tą.
Okej.
A ty mi dasz jedną z tych twoich. Bo ja sobie biorę.
Dobra. Okej.
Bo ja chcę tą różową. Albo nie, tą niebieską.
Okej.
Jakby co?
Okay.
Moja koleżanka nie chce po prostu pokazywać twarzy, bo wiecie, mogą być jacyś ludzie niedobrzy na świecie, gdzie ja jakoś się nie boję aż tak, no ale wiem, że teraz może ktoś oglądać właśnie trochę na kartę przewaliłam. Który może być takim dziwnym człowiekiem. No, nie chcę mówić, kto to jest. Bo sama dobrze nie wiem, ale rodzice coś tam mi jednak mówili, że tacy ludzie istnieją na świecie. Dobra. Już. I lecimy z kolejnymi rzeczami. Teraz mamy takie lizaki zegarki. Nati, pokaż swój. Mamy takie same. I otwieramy je. Myślę, że one są git. Powinny być dobre, ale jeszcze ich próbować za bardzo nie chcę. Ale sobie zerknę, bo chyba one są truskawkowe.
Chyba tak. Albo malinowe.
No.
Coś takie.
A jeszcze wam opowiem w tym czasie story time, jak wywaliłam się na hulajnodze. <laughs> Wiecie, u nas w Sochaczewie są bulwary. I na tych bulwarach jest taka ścieżka stroma. Ja na niej normalnie na hulajnodze jechałam, chciałam zahamować stopą i do przodu poleciałam. I to tak rodzice mi opowiadali, że to tak pięknie wyglądało, jak i tata mnie nagrywał. I on powiedział, że wysłał to wszystko swoim kolegom i tak to zmontował, że nie było słychać mojego płaczu, tylko że się śmiałam. I to tak wyglądało.
Takie średnie te lizaki.
Ej, to się świeci.
Serio? Jak ty to zrobiłaś? A, bo tu się wciska! O!
No, ej, ja myślę, że to się kręci. Ej, czekaj. Ej, warto te są te lizaki. Czekajcie, gdzie jest? Gdzie ja mam te paragon? Uwaga. 3D puzzle, figurka.
Uwaga, 5 zł jeden kosztował, więc no, świeci się, to zegarek. Git. Ja go nie próbuję, bo mi się nie chce go próbować. Dobra, jesteśmy. Ja tu mam takie kucyki, a moja koleżanka Natalia, no właśnie.
Mam samochody.
To są niespodzianki 5 z Action. Nie wiem, ile kosztowały, ale już wam zaraz powiem, jakie otworzymy.
To
Niespodzianek 5 one się nazywają.
tak.
Albo 5 niespodzianek. No daj mi to, bo ty w ogóle upośleć.
Poczekaj, bo czytam, ile tam to kosztowało.
No to kosztowała jedna taka 17 zł. I oby one były warte tego.
Zobaczymy, czy warto. Zobaczymy, czy warto.
Bo już to pamiętam, że Miss Aga nagrywała i było warto, ale już nie było tych z mini produktami, więc wzięłam jakieś z tymi, no. Uwaga, ja nienawidzę tych kul rozpakowywać. To jest najcięższe, co ja mogłam robić w życiu. Masz nożyczki.
Mam pewnie. Czekaj, ja ci to zdejmę teraz. Dobra, to już to poradziłaś.
Masz zębami. O, ty masz srebrne!
No, ja mam srebrne, a ty masz białe.
No tak. No ja mam białe.
Miałam taki papier srebrny.
Mhm. O, otwier...
Kule są wszystkie białe.
Okej. Ej!
Ja mam wszystko jako niespodzianki.
Ja też mam...
Nic nie mam, ty masz kucyka, a ja mam...
Zobaczcie, jakie słodziaśne!
Ja tutaj mam do zaznaczenia, jaki masz samochód.
Ja, uwaga, o, tutaj na pewno ładniejsze istniały.
Ojej, to będzie trzeba włożyć, bo to będzie takie...
U, Nati Koneko, coś ci tutaj nie poszło.
O.
Czekajcie, mi się zdaje, czy to jest ten kucyk, co ja mam? Ej, to ładny!
Pokaż.
To ten jest, nie?
Ej, no ładny.
Ej, czekaj, to jest jakiś... To jest slime!
Ej, to... Dobra.
Ej, mi się...
Chyba wszystkie.
Ej, mam naklejkę.
Ja też muszę wmontować te części.
Ja też. Uwaga, mamy... Muszę sobie zerknąć. Ona to na nogi ma. Oj, trochę. I zanim to złożymy, to nam trochę minie.
No, trochę minie.
Szału nie ma, jak na taką niespodzianki 5. Ale no, mi się jakoś podoba. Tylko że problem taki jest, że po prostu... Pokażę wam, jakie miały być skrzydła. O takie.
Czekajcie. Takie. Ja dostałam takie. I nie da się jej nigdzie ich wkleić, więc... No ale konik ładny, tylko ja się boję tego slajma otworzyć. Jak skapnie mi na twój dywan, to się nic nie stanie.
Nie, raczej nie.
A dasz mi nożyczki?
A to... Ej, ale to fajne.
Moja koleżanka już złożyła. Pokaż, zaprezentuj.
Już, tylko włożę to, okej.
O kurde.
Takie i to jest strzelające.
Natalka, prosiłaś, żebyś nie pokazywała twojej twarzy.
Wiem, ale no nie było bardzo widać.
Nie było bardzo. Jeszcze moja koleżanka ma naprawdę dużą twarz, więc to była po prostu połowa jej twarzy. Nawet nie połowa.
No.
Ej, mam tego slajma, on się jest złoty.
Pokaż. <gasps>
No ale on się klei, trzeba aktywator dać mu.
Mam bardzo. Ej, to strzela, patrz.
Piu. Ej, ale to... Ja zobaczcie, mam brokatowe ręce.
Ręce chyba nie widać.
Nie widać, ale ja to spodnie wycieram. Ej, weź to trochę usprzątnij nawet. Bo troszeczkę tu się stał bałagan. A tego slajma to ja...
Tak.
Ale on wali.
Pokaż. Mój wali gorzej.
Nie, ja kupiłam ten Miki.
Nie wiem.
Ja kupiłam.
Ja kupowałam dwa, na pewno.
Dobra.
Zaraz zobaczymy.
Uwaga, mamy takie, uwaga. Czekajcie, bo ja powiedziałam wam, ile kosztowały te. Mamy jakieś takie foremeczki. I uwaga, musimy je teraz otworzyć. O kurde. Nati, bez nożyczek to my tego chyba nie otworzymy.
Pokaż.
Tu się pomęczymy. Moja koleżanka już otworzyła mi. Uwaga.
Bo to tu ma takie kropki, to się tu otwiera. O,
Mamy Elzę z żółtaczką.
o matko. Ja mam...
To ja przypominam, że to kosztowało 4 złote. A ja dostałam Elzę z żółtaczką.
No ja mam fajne.
No nie, no ekstra.
Ja mam ekstra. Mi się to bardzo moje podoba.
Ale to wali takim...
Moje ma tylko trochę dużą głowę, ale
To miała być złota Elza na tym opakowaniu. Ale przyszła mi z żółtaczką.
ja mam takiego, tak Spidermana ze Spidermana.
Spidermanem. Oj, daj! Daj. Zamieniły się z żółtaczką.
Nie!
Tak.
Nie, nie chcę być tutaj.
Proszę.
Nie, na pewno nie to.
No to jak zobaczę, czy mi się...
Zobaczymy, jak ogólnie będziemy miały i się potem podzielimy. Ja zresztą zobaczymy na paragonach, co jest czyje.
Dobrze.
O, tu jest.
Ej, to się tak wyjmuje.
No bo to jest on, jej, to można... No tego... O.
Myszka mi
Nie no, mam je znowu jakąś teraz z czerwoniaczką, no. No szuj!
Jakie to miało być?
No zobaczcie, ja same te trafiam, takie bez koloru. No.
A mogłeś jeszcze trafić fajne, bo mogłeś trafić na przykład...
No cicho, bo mnie jeszcze dołujesz bardziej.
Okej, ale masz fajne.
O Boże, co to ma być?
Mylił się Spider-Man.
Bożczoż, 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 boż, boż, boż. Nie, no to jest... No chyba sobie ze mnie jaja robicie. Ja za to 4 złote wydałam. 8 złote.
Zależy, jakie traficie. Jak traficie fajne, to się opłaca. A jak traficie takie jednokolorowe, <laughs> no to tak średnio.
Mhm. To się zesracie.
No.
Dobra, i ja tu wszystko na bok odgarniam. Lecimy z kolejną rzeczą.
Fajnie.
Tą rzecz sobie sama kupiłam, bo to figurka Blue. Tylko że to jest miodzia. Ja jestem fanką Blue taką, że jakbyście się spytali moich rodziców, co oglądam dniami i nocami?
O, ja też.
Blue! I shortsy.
No.
Z Blue. Z Blue. Ej, mamy zdjęcie pokoju. Ej, bo tu, to jest do telewizora Blue. Ja miałam kiedyś taki i tam się normalnie... Uwaga, to są w ogóle oryginalne. Ja zerknę, ile one kosztowały. Uwaga, 17 zł taka jedna.
No, ja się drogie.
No bo to jest oryginał, ale oż ty, ej, zastanawialiście się, jak wygląda miodzia bez okularów?
Źle.
Ale no ładna. Jeszcze mam tu w ogóle jakąś książkę.
O wężach, czy jakąś taką?
Węże. Może coś takiego było w Blue.
Tak.
Chyba jak bawili się w szpitalik. Dobra. Mamy teraz dwie saszetki. Jedną kupiła moja koleżanka. Takie Playmobil.
Ciekawe, czy trafimy. Kosztowały chyba 4 zł też? Albo 7?
Poczekaj, wezmę, zobaczę.
Jakoś tak?
4 złote kosztowały.
No.
Więc chyba to bym bardziej chciała kupić, a tutaj walamy.
Ja trafiłam fajne.
Zobaczymy, jakie trafimy, bo...
Zaraz to włożę, jak coś fajnego trafiłam.
Okej, ja może nie... Nie, no chyba... Ja coś normalnie mam... Ej, czekajcie. Bo mi to nawet no ładne wygląda.
Pokaż? Ej, no rzeczywiście fajne, co?
Czy ja... Ej, ona ma... Ej, mam dziewczynę, która ma normalnie... No nie, jakaś kujonka. Ma okulary. Co w ogóle jej się stało z buzią?
O, okulary.
My je złożymy i do was wrócimy. Napiszcie w kom, która lepsza. Jeśli wybieracie tą, to wyślijcie serduszko. A jak tą, no to wyślijcie wkurzoną twarz. Bo mi się chyba bardziej podoba ta. To jest mojej koleżanki, a to jest moja. Dobra, musimy znowu wszystko na bok odtrząść. I lecimy z kolejną rzeczą. Nati, masz swój. Następne rzeczy to są takie już koraliki zwykłe. Nie będę ich teraz
Otwierać.
otwierać, bo mi się po prostu nie chce teraz robić, ale czekajcie. Koraliki hop. 2 złote takie kosztowały, a kupiliśmy dwa, więc 4 złote razem.
Moim zdaniem się opłaca.
Lecimy z kolejną. Ostatni to taki napój. Muszę tylko zerknąć, ile on kosztował.
Też tak 6 zł.
3 złote.
No, no to mało.
Uwaga, to jest chyba.
Duży jest? Czy wgazowane? O, okej. Nie no, dywan.
<laughs>
<laughs> I na ten szalik poleci.
Czekajcie. Uwaga.
Pomóc ci?
W takim
No dobra, dałeś radę. Nie jest gazowane, okej.
Ja pierwsza, a ty druga. Ty się nie brzydzisz pić od kogoś?
Raczej nie. Od ciebie raczej nie.
Nie, to jest dobre.
Pokaż.
Jakbym miała wybrać wodę, to bym wybrała. Ale on jest tak...
To jest dobre, to jest takie jak Lipton.
No właśnie coś takiego. Jakby to był Lipton normalnie.
No ale to jest lepsze od Liptona.
Bo to jest słodsze.
To jest takie ziołowe pycha, ja to muszę sobie kupić.
A tu czekajcie, bo ja muszę...
Jak to się nazywa?
Arizon.
Arif.
Arizon Green. Tylko ja nie wiem, czy tutaj nie ma coś takiego jak kawa. Ma. Czyli ala narkotyk.
No.
Sorry, bro.
No ale to nie ma alkoholu, więc.
A skąd wiesz?
No raczej nie ma.
Dobra, na tę chwilę to wszystko. Bo naprawdę więcej rzeczy nie mamy. A w następnym odcinku pokażemy wam, jakie ubrania kupiła moja koleżanka. Więc bajo jajo!